That holds it. It's much easier than this is. This is more difficult than the real thing. I give up. It's one dead sheep. So the first thing, I mean, I'd just like to start finding out a little bit, have we got any clones in the audience? Well, it's 16 years now since Dolly was born. Personally, I think the improvements in cloning technology have been slower than expected, and using cloning technology has been slower than expected. And this has been due to public opinion and government regulation.
Nie i nie. Potrzebne jest dobre prawo rozrodcze, potrzebny jest postęp w medycynie rozrodu, ale klonowaniu rozrodczemu na dzień dzisiejszy nie.
Klonowanie terapeutyczne angażuje całą dyskusję na temat statusu moralnego, ontologicznego, prawnego ludzkich embrionów, która toczy się od dziesiątków lat w różnych innych kontekstach, w kontekście in vitro czy prowadzenia badań naukowych na embrionach i która nie może doczekać się i nie doczeka się nigdy jednoznacznego rozstrzygnięcia, bo jest pytanie o wartości, a nie o fakty.
Tak naprawdę pojawienie się klonu jest problemem. Kiedy się okazało, że ten klon, który się pojawia na przykład po 20 latach od śmierci spadkodawcy, nagle zaczyna dziedziczyć, w tym momencie sprawa stawała się jasna dla części przynajmniej publiczności.
Na moim spotkaniu mówiło się o takim pomyśle, nie moim niestety, ale Artura Clarka, o tym, że sklonowane embriony można zamrozić i wysłać jako kosmonautów w odległe układy planetarne. I to jest bardzo dobry pomysł z literackiego przynajmniej punktu widzenia.
Yeah, well, it depends what the age gap was, doesn't it, really? But <laughs> yes. Yeah.